Nie ma chyba lepszego miejsca w mieście do tego, by rozpocząć ten wyjątkowy czas. Tak, to tutaj najbardziej pachnie świętami. Wśród tych wszystkich setek, a może i tysięcy, ciężko byłoby zliczyć, bożonarodzeniowych drzewek. Także witam się z Wami bardzo serdecznie pierwszego grudnia, w pierwszym dniu Vlogmas. Jestem mocno podekscytowana, gdyż jest to pierwszy Vlogmas na tym kanale. Także patrzcie kawkę i działamy. Sprawdzimy ceny wszystkich żywych choinek. Potem polecimy na sztuczne choinki i na świąteczne miasteczka. Także gotowi, żeby rozpocząć Vlogmas? Dobra, zapuściłam się w głąb, żeby pokazać Wam te choinki po rozłożeniu. Tam w rogu wi-, widzę, że są rozłożone, ale średnią ceny kształtują się najtańszy świerk srebrzysty, taka od osiemdziesięciu do stu centymetrów, czterdzieści pięć złotych. Potem jest jodła kaukaska od stu dwudziestu do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, pięćdziesiąt trzy złote. Ale dobra, pokażę Wam tutaj na tych choinkach. I mamy tak, świerk srebrzysty, czterdzieści siedem złotych. Następnie jodła kaukaska i ona pięćdziesiąt trzy złote. Ta tutaj siedemdziesiąt cztery i sto dziewiętnaście. No okej, teraz lecimy na choinki sztuczne. Tak, Obi nie zawodzi, jeśli chodzi o choinki sztuczne, jak i żywe, ale i Castorama. O nie, w Castoramie jeszcze nie byłam. Dobra, to następny przegląd z Castoramy. Chciałam powiedzieć, że w Carrefourze też jest bardzo duży wybór sztucznych choinek. W Auchan i w Leroy Merlin. Te przeglądy są już na kanale. Jeśli interesują Was choinki sztuczne z tych sklepów, to zapraszam do poprzednich filmów. I ta pierwsza z brzegu dwieście czterdzieści pięć złotych, natomiast ta biała dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Nigdy nie miałam takiej choinki białej, czy srebrnej, czy niebieskiej, bo różne widziałam. I srebrna dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Tak, zawsze zielona, zawsze zielona, choć w ogóle preferuję żywe choinki. A jak to jest u Was? Napiszcie w komentarzu. Przejdziemy, tutaj sobie to pominiemy, bo nie widzę cen, więc obejdziemy z drugiej strony, ale zanim obejdziemy, to na prawo jest taka wystawka z choinek, więc najpierw sobie je zobaczymy. Jak interesuje Was dziadek do orzechów, to jest w poprzedniej części przeglądu z Obi.
Dobra, może chodźcie, podejdziemy bliżej, co? Będzie lepiej widać. I tak, choinka z numerem cztery dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Może zbliżenie na igły. Ok. To jest świąteczny pociąg, ale to pokazywałam go w poprzednim filmie z Obi. Możecie sobie do niego wrócić. Ta jest ładniutka z numerem pięć dwieście dziewiętnaście złotych. No i numer dwa i ta przed nią osiemdziesiąt dziewięć złotych. To są już takie, wiecie, zwykłe choinki, chociaż też bardzo ładne. Zupełnie inna igła jest niż w tej choince za dwieście złotych. O, tutaj macie takie zbliżenie dla porównania. Taka zwykła choineczka, też bardzo ładna. I numer trzy. No i numer trzy jest tak ukryty, że nie widzę, także idziemy dalej. dwieście trzydzieści dziewięć. I co myślicie? Takie ośnieżone tym śnieżkiem, nawet to fajnie wygląda, no nie? Ale to jest klimatycznie <laughs> naprawdę. Numer cztery trzysta dziewiętnaście. Trójka dwieście dziewiętnaście. Szóstka dwieście siedemdziesiąt osiem i jedynka sto pięćdziesiąt dziewięć. Jest girlanda trzydzieści cztery złote. Jakie to ma igły? Zrobimy sobie zbliżenie. To myślę, że tak dwa metry, może trzy? Nie, dwa. Pośród skrzatów jeszcze takie srebro z takimi kuleczkami. Bardzo ładne, ale nie widzę ceny. Może tutaj? No nie. Panie skrzat, gdzie tu jest cena? No nie ma. O, to są te kuleczki. I obok dwójeczka dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. No okej, zobaczmy może jeszcze te worki jutowe. I tutaj mamy do dwudziestu pięciu kilogramów, dwie sztuki. Wymiar osiemdziesiąt sześć na pięćdziesiąt jeden, dwanaście złotych. Dobra, jednak muszę to powiedzieć, największy wybór choinek Obi. Zobaczcie, nawet w tych malutkich, najmniejszych ciupieńkach jest cały regał, cały regał. Także no słuchajcie, nie ma lepszego wyboru jak Obi. Duże choinki, małe choinki, średnie choinki. Mega duży wybór, mega. Cen nie podaję, bo są dobrze widoczne, także lecimy.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven above. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ
Ach, jak mogłam pominąć te żywe choineczki. Zobaczcie, jakie śliczne żywe choineczki, malutkie. dwadzieścia osiem złotych. Tutaj powyżej coś takiego. No, naprawdę, ładne. A te tutaj jakie fajne, w tych czerwonych donicach z taką plakietką świąteczną. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, jeszcze obok widzę w takich ładnych, świątecznych donicach, zobaczcie. I ona czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I te małe w czerwonych donicach siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W koszu osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
sleep in heavenly peace.
Szkoda, że nie mogę Wam puścić tej piosenki, którą przygrywa ten dziadek do orzechu. Zwróćcie uwagę, jak będziecie w Obi. A teraz lecimy na świąteczne miasteczko.
Holy night,
Ale tu świąteczny gwar, proszę Państwa. <laughs>
all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so Tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
No i dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Danuta, może drabinka.
Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.